Jak pan ocenia pierwsze pół roku prezydentury Roberta Biedronia?
No, uważam pozytywnie. Zmienił układ w Słupsku, zlikwidował pana prezesa Gazickiego, bo odszedł. No, zaczyna ten układ w Słupsku postkomunistyczny delikatnie ukrócić.
Czy jakieś jeszcze oczekiwania ma pan od prezydenta? Chciałby pan mu coś powiedzieć?
No, spróbować ten aquapark dokończyć. No, jak już jest tyle pieniędzy wtopionych, no to trzeba tą budowę dokończyć. Nie wiem, partnerstwo publiczno-prywatne, nie wiem, ale to trzeba te pieniądze jakoś wyszukać.
No podoba mi się. Oby tak dalej po prostu. Jedno zdanie.
Wiem, że ludzie go chwalą, że on jest miły, nie tak jak Kobyliński, taki hamowaty. Do gabinetu każdego zaprasza. Wiem tylko, że Kościół na niego zły, że papieża ściągnął.
A jakie jest pana zdanie?
Moje? On jest przyjemny dla ludzi. Nie patrzy na... Bo on sam mówi, że tam jest gejem. A co mnie to obchodzi? Sumienie ma swoje. Ja patrzę na człowieka, jaki on człowiek jest.
Czyli w porównaniu Kobyliński-Biedroń wygrywa na razie Biedroń.
No Biedroń, no gdzie to? Niebo a ziemia. Chociaż Kobyliński chodził do kościoła, a co robił? Bić kazał nasz Straży Miejskiej. To nie jest powiedziane, że chodzi do kościoła, to już anioł. Tak samo i ksiądz. Na księdza się nie patrzy, tylko na Pana Boga.
A czego pan oczekuje od prezydenta Biedronia w kolejnych 3,5 latach?
Ja oczekuję, bo on tutaj chce zlikwidować ten plac, tak? Zwycięstwo.
Chce zmienić zagospodarowanie tego placu.
Ale to jest plac historyczny, bo to go Niemcy budowali.
Znaczy plac jako sam plac zostanie oczywiście, tylko chodzi tutaj o zmianę jego funkcji. Wyrzucenie samochodów i wprowadzenie czegoś innego.
No ale samochody gdzie będą stawać? Na parkingu? Jak nie będzie parkingu?
Czyli co pan...
Turyści znaczy. Turyści gdzie?
Dla turystów będzie miejsce na pewno.
No to jak będzie, to w porządku.
Czy jakieś jeszcze ma pan życzenia, co by chciał pan, aby prezydent wprowadził?
Ja chcę, bo on obiecał, że zlikwiduje Straż Miejską. A jeszcze jeździ ten strażnik, co nas fałszywie oskarżył i ta strażniczka. Chociaż on mówił, żeby przyjść do jego gabinetu i pokazać mu te filmy, jak się znęcali nad nami.
I był pan?
Jeszcze nie. No pójdę, ale wybierałem się, jeszcze nie byłem.
Dziękujemy bardzo.
Wie pan, że nie bardzo się interesuje, ale podoba mi się. Bynajmniej jest medialny. No i młodzież jest zadowolona, ja to tak za bardzo nie wiem.
Wie pan co, trudno jest mi ocenić, naprawdę, nie wiem, bo mało słucham. Mało czytam, mało słucham. Wstyd to powiedzieć, ale no, muszę tak powiedzieć, no bo tak to jest.
Ale bardziej in plus czy in minus?
Wie pan co, no nie mogę się wypowiedzieć, naprawdę.
To nie przeszkadzam, jeżeli ma pani zielone światło. Dobrze, rozumiem, dziękujemy.
No, to znaczy nie mam nic przeciw, w ogóle wydaje mi się, że będzie dobrze, ale to trzeba naprawdę coś wiedzieć, żeby powiedzieć uczciwie. Dziękuję.
Bardzo dobrze, uważam, że dużo zmienił, mimo tego, że no, jestem w tak młodym wieku, zauważyłam, że dużo się zmieniło. No i moi rodzice też są bardzo zadowoleni.
Myślę, że Robert Biedroń bardzo dużo zmienił w Słupsku i bardzo dużo długu też spłacił w krótkim czasie.
Czyli rozumiem, że wam się bardzo podoba kandydatura, znaczy nie kandydatura, ale już w ogóle Robert Biedroń jako prezydent, tak?
Tak, oczywiście.
A co byście chciały, aby prezydent jeszcze zrobił podczas tych 3,5 roku kadencji, które jeszcze zostały?
Oj, no to nie wiem, to nie.
Na pewno spłacił dług do końca. Cały zadłużenie.
No to jest...
Akwapark?
No o tak, to tak, mogłoby być dokończone, tak.
Przydałoby się dokończyć.
Drogi rowerowe?
Akurat ja nie jeżdżę na rowerze, więc mi to bez różnicy, więc no.
Bardzo źle.
A dlaczego źle? No niech on powie.
Bardzo źle, bo nie podoba mi się po prostu jego typ. O.
Dziękuję. Robert Biedroń, jutro mija pół roku, jak jest prezydentem Słupska. Jak pani oceniają te pierwsze pół roku?
Nie wiem, nie z Ustki, nie ze Słupska, my z Ustki. Ale chyba dobrze, bardzo dobrze.
Ale
Podobamy się, tak, właśnie tego, bo tak, jako prezydent bardzo dobrze.
podoba się pani Robert Biedroń jako prezydent? Podobno rozsławił Słupsk na całą Polskę, na cały świat.
Tak, podobnie słyszałam, właśnie nie jestem stąd, ale te z Ustki, bo przy tego, ale mi się słyszę, że bardzo, że fajnie, że fajnie.
Chciałaby pani mieć takiego burmistrza w Ustce?
Tak, tak.
Dziękuję bardzo.
Mówili, że tego, ale jest bardzo dobrze, bardzo dobrze. No.
Pół roku to jest za krótki okres, żeby to oceniać to znaczy w sposób wymierny.
Zgadzam się, ale jakie pierwsze wrażenie?
Moim skromnym zdaniem idzie to w niezłym kierunku. Idzie to w miarę dobrze.
Trzyma pan kciuki za prezydentem?
Kciuki to jemu nie są potrzebne ani panu, ani mi. Jest jedna rzecz, żeby grał swoją piłkę na miarę możliwości, na miarę <laughs> sytuacji, w której żyjemy. To nie ma oderwania od rzeczywistości. Bo
A czego pan oczekuje od Roberta Biedronia?
od Roberta Biedronia?
Jako mieszkaniec Słupska.
Żeby był konsekwentny w swoich działaniach.
Myślę, że w porządku.
Głosowała pani na Biedronia?
Tak. <laughs> Tak.
A co pani by chciała, żeby jeszcze zrobił podczas tych 3,5 roku, które mu zostały?
Co ja bym chciała, żeby zrobił? Szczerze mówiąc, nie wiem.
Czyli jest tak dobrze, tak jak jest.
No to
Słupsk stał się sławny w Polsce, w Europie i na świecie.
<laughs> no myślę, że tak. Dziękuję.